Ahoj, szczury lądowe! Klockozaur dostał zadanie zbudować statek kosmiczny. Nie mógł to być jednak zwykły statek kosmiczny. Klockozaur musiał coś wymyślić. Musiał być oryginalny. No i cóż on mógł zrobić lepszego, jeśli nie statek kosmiczny w klimacie pirackim? Moi drodzy, i tak oto powstał właśnie mój mocek. I cóż, jak widzicie, nie mieści mi się on nawet w kadrze, ale by tutaj zacząć wszystko od początku, opowiedzmy historię jeszcze raz. Zadanie konkursowe, jakie dostaliśmy z Łukaszem, czyli moim partnerem, w sensie takim nie życiowym, tylko takim, wiecie, z którym zamierzam dostać się do programu LEGO Masters, dostaliśmy proste zadanie. Zbudować statek kosmiczny. Jednak zbudowanie statku kosmicznego w stylu Star Wars czy Classic Space byłoby zbyt proste i poszliśmy w stronę pirackiego statku kosmicznego. Moi drodzy, w gwoli ścisłości historia tutaj jest taka, że lada chwila po tym, jak odkryto Amerykę przez Kolumba i w ogóle te statki zaczęły tam pływać masami, po prostu spływać, bardzo szybko po tym okresie postęp technologiczny postąpił tak szybko, że odkryto hiperprzestrzeń. W związku z tym piraci na gwałt wręcz niszczyli swoje statki drewniane, przerabiając je na statki kosmiczne, by nie tylko skupiać się na podbijaniu lądów ziemskich, ale i po prostu wszelkich możliwych też kosmosów. W związku z tym wszystkie pojazdy składały się w dużej mierze z prawdziwych elementów statków pirackich, czyli drewnianych, ale były uzupełniane oczywiście wszystkim tym, co było znalezione po drodze. Czyli jakimiś metalami, czyli wszelkiego rodzaju blachami i wszelkiego rodzaju rzeczami, które zostały po prostu złupione w abordażach, tak? Tak zostało to robione. Przejdźmy jednak do omawiania samego statku, gdyż uważam, że jest tutaj naprawdę co do omawiania, a zaczniemy sobie nietypowo od wisienki na torcie. A wisienką na torcie niewątpliwie jest, moi drodzy, to, że spójrzcie, bo ta wysepka to jest trochę pit na wodę fotomontaż, głównie po to, by robiła zastojak dla naszego statku. Dobrze widzicie, statek trzyma się tylko i wyłącznie na jednym klocku. Ten masz z tyłu absolutnie tutaj nie ma nic do gadania, on jest tylko ozdobny, podobnie jak ta tutaj palemka. Statek trzyma się tylko i wyłącznie na tym jednym przezroczystym klocku. No czyż to nie jest, moi drodzy, poezja? Ruszając trochę stolikiem, spójrzcie, jak on pięknie tutaj balansuje. Mamy normalnie uczucie prawdziwości i prawdziwego bujania nad wyspą. Zaczęliśmy od wisienki na torcie, jednak teraz przejdźmy do rzeczy kolejnych, które tutaj tak naprawdę są dopiero ciekawe. Zdemontujmy tutaj ten system podtrzymywania. No z tego to ja będę długo dumny. Tak jak mówiłem, wyspa to jest tylko taki zapychacz.
A właściwie stojak, bo najważniejszy tutaj jest sam statek. Tak jak mówiłem, wszystko było robione z różnych części, moi drodzy, tutaj, które nasi piraci znaleźli po drodze. Nie mogło oczywiście zabraknąć oryginalnych elementów ze statków, takich jak chociażby, o, tutaj mamy fragment, akurat to z przystani gdzieś zerwano, ale mamy drewniane jakieś beleczki, silniki, ale to do silników może przejdziemy trochę później. Mamy również bocianie gniazdo, które, uwaga, no właśnie, moi drodzy, kiedy nie byli w kosmosie, co mogli zrobić nasi piraci? I proszę, mamy postawione bocianie gniazdo, w którym nasz dzielny tutaj małpiszon mógł, prawda, nawigować dla samego kapitana statku. Gdy byli w kosmosie, nam tutaj ten biedny małpiszon mógł się oczywiście schować w ten sposób i to oczywiście było tak schowane, także w nadświetlną mogli wchodzić. Obydwie strony statku zostały wykonane właściwie w ten sam sposób. Czyli jeżeli przyjrzycie się i tutaj statkowi, i tutaj, to widzimy, że został on zrobiony tak samo. Oczywiście nie do końca, bo tu jak widzimy są ciutkę inne klocuszki niż tu. Dlaczego? No cóż, ten bok kiedyś tutaj mocno oberwał. Prawie cały został tutaj wytrącony, odrzucony z tego statku i został odbudowany na bardzo szybko z tego, co zostało znalezione. I to nie jest tak, że absolutnie nie miałem takich klocków, jak które by to zrobić. Nie, właśnie o to chodziło, że tutaj miało to mieć historię, gdyż cały statek ma dość potężną historię. Na przedzie oczywiście musi być element, który gdzieś tam będzie straszył, no i będzie jak najbardziej piracki. Jadąc dalej widzimy, co mamy. Mamy rekina, flagę piracką, trochę łańcuchów, tu piękne wykończenie u góry, a jeżeli was dziwi w ogóle, czemu ten statek ma taki dziwny kształt, to sami się przyjrzyjcie, moi drodzy. Tak jest, zbudowanie po prostu statku pirackiego to by było zbyt mało. Ten statek musiał mieć jeszcze kształt. Kształt kotwicy, moi drodzy. No i sami przyznajcie, że chyba się całkiem udało kształt kotwicy zachować. No cóż, jak widzicie, wybiegamy tu mocno poza kadr, widzicie takie behind the scenes mojego kręcenia, ale wydaje mi się, że całkiem fajnie zachowałem. Dodatkowo ten smaczek, że on może stać właśnie na tych silnikach w tej postaci, ależ on długo będzie stał na moich półkach, moi drodzy. Przejdźmy jednak sobie do omawiania konkretnych części, gdyż oczywiście tutaj to jest dopiero początek całej zabawy. Jak widzicie, przód mamy zrobiony faktycznie ze starego kadłu, ze starego elementu statku. To są autentyczne szybki i tak dalej, autentyczny przód statku, którym pływał nasz kapitan. Powiem wam szczerze tak, z statku jestem dumny, ale wiecie, z czego najbardziej jestem dumny? Z systemów, które tutaj zamontowałem. Praktycznie każdą ścianę możemy sobie osobno zdemontować. O, już wam pokazuję w taki sposób, widząc, co kryje nam się w środku. A to na przykład kryje nam się wojak, który steruje, no właśnie, ten wojak steruje tą armatą w taki oto sposób. Jest on na krzesełku, które tutaj nam się rusza. No i proszę, jak on pięknie może oszczeliwać wrogów.
Oczywiście takie działa są z obydwu stron. No i cóż, tutaj na przykład tym elementem, bo tu początkowo była szyba, ale tym elementem chciałem zrobić takie odwołanie trochę do autentycznych lat Classic Pirates, kiedy właśnie takie na przykład miejsca to były miejsca, za których strzelano właśnie, ale to bardziej ci dobrzy chyba strzelali. Analogiczny system będzie z drugiej strony i możemy udać się na drugą stronę, gdzie dzieje nam się dokładnie to samo. Spójrzcie. W taki sposób zrobiłem te panele i tu również mamy dostęp do naszego wojaka, naszego pirata, który swoim działkiem tutaj może oszczeliwywać wrogów. Bardzo łatwo jest to zaczepialne. No i moi drodzy, o, kurczak wypadł, ale to kurczaku dowiecie się zaraz. Jak widzicie, tutaj dwa takie działka miał ten statek, by ładnie oszczeliwać wrogów. Jednak moi drodzy, co moim zdaniem jest najfajniejszą rzeczą tutaj, to również, że bardzo podobnym systemem mamy ściągany dach. Tylko się przyjrzyjcie, moi drodzy, co się będzie działo teraz. Ściągamy sobie w bardzo łatwy sposób nasz daszek. O, cyk, cyk. Proszę bardzo, w jaki sposób mamy ściągany dach? Bardzo prosto, on to jeszcze spod spodu został w ten sposób ślizgaczami wsparty. No i przyjrzyjmy się, co my tutaj mamy. I ściągnąwszy dach, dochodzimy do sedna całej zabawy. Możemy wszystko zobaczyć, jak wygląda od góry i jak się tutaj prezentuje i możemy śmiało się od tej góry bawić. Dalej pamiętajcie, te panele boczne możemy ściągnąć, by było jeszcze ciekawiej. A jeżeli nadal wam jest mało, to spójrzcie, moi drodzy, teraz na kolejną z pięknych funkcji. Tutaj możemy ściągnąć sobie ten bok. Tak jest, jest on w pełni ściągalny. Jeżeli jest wam dalej mało ciekawostek, to oczywiście ściągalny jest również ten bok, co zaraz pokażę. Ale możemy śmiało teraz zamontować dach, dalej statek może funkcjonować i ma w pełni ściągalne boki. Spójrzcie, jak ja jestem w ogóle z tego systemu dumny. Możemy każdy ze ścian wymontować sobie. Budowanie boczne tutaj zastosowałem i w każdym momencie możemy się każdym z paneli tutaj bawić śmiało i nie psując sobie zabawy wyglądu reszty statku. Serio? Ja jestem z tego mega, moi drodzy, dumny. Jednak przejdźmy do tego, co się tutaj dzieje. Mamy kapitana, moi drodzy. Kapitan, no cóż, ja go sobie będę musiał tutaj chyba zdemontować jako postać. Kapitanem został oto ten kapitan, czyli klasyczny kapitan z lat 90. Moi drodzy, oczywiście kapitan jest cały czas, wiecie, raz, że trochę nieufny do nowych technologii, dwa, że ciężko im się przestawić, gdy całe życie pływano na statkach, a nagle jest im kazane pływać nawet, no właśnie nawet nie pływać, a latać na kosmicznych statkach. Dlatego on cały czas jako sterowanie ma tutaj klasyczny dla piratów, o, widzicie, koło pirackie. Jednakże technologią jakąś musi się tu wesprzeć, więc ma tutaj jakieś komputery i suwaki. Mimo wszystko ma również wsparcie w postaci butelczyny, która tutaj nam wisi obok, żeby w każdej sekundzie mógł ją chytać. Tutaj mamy lampeczkę. No i jednak nasz kapitan cały czas technologii nieufny, cały czas bazuje na zwykłych mapach, nie na GPS-ach.
Do tego przejdziemy tutaj zaraz, moi drodzy. Oczywiście w takim statku nie mogło zabraknąć tak ważnego elementu, jakim jest tawerna. Tutaj nasi oczywiście żołnierze, nasi piraci się tutaj, prawda, zabawiają, to znaczy piją trunki, jak widzimy, są kielichy. Tutaj różnego rodzaju również trunki mamy na ścianie, ale mogą jeszcze coś zjeść. Mamy tutaj to znaczy kurczaczka czy rybeczki, jak widzicie. Tutaj mamy, cóż, taki banerek, na którym właściwie jest zawieszony, jaki trunek jest serwowany dzisiaj w tym barze, a za barem stoi kobieta. Kobieta na statku pirackim, cóż, raczej była to rzadkość, jednak w tym wypadku, no, trzeba było zadbać, żeby ktoś jednak tych wojaków pilnował, żeby oni pamiętali, że nie o samą tawerną człowiek żyje, no i by pamiętali, że tutaj głównie latają, by łupieżyć, zdobywać i abordować. I ona ich w miarę tutaj pilnuje, żeby jednak o tym nie zapominali, by jednak tych butelczyn za dużo nie wypili, a gdyby jednak goście byli zbyt natarczywi, ma ona tutaj złotą szablę do samoobrony, więc nie jest tak, że tutaj jest jakoś specjalnie zagrożona, czy by się bała, zresztą widać po niej, że się nie boi, moi drodzy. Tak więc wygląda przód statku. Jeżeli pytacie mnie, czemu przód jest właśnie brązowiutki, czemu tutaj jest znowu tak bardziej beżowo, piaskowo, a nawet niebiesko. Moi drodzy, otóż po pierwsze, ma to podkreślić kastowość, tak? Z przodu, na drewnie, czyli na statku, byli ci najważniejsi ludzie, czyli kapitan i tak dalej, jacyś ważniejsi żołnierze. Z tyłu natomiast jakby na piasku byli parobkowie. No właśnie, nasi piraci mieli trochę problem z tą aklimatyzacją w nowych czasach, w związku z tym ta ziemia też w miarę została dostosowana, czyli tutaj w miarę odwzorowany piasek, by się czuli, jakby naprawdę chodzili po piasku, a nawet skrawek morza, moi drodzy. Całkiem ciekawe to, przyznacie, wygląda. Tu, jak mówiłem, mamy beczułki z jedzeniem, jeden pirat nam się tutaj posila nawet. No i tak wygląda tawerna oraz miejsce, gdzie kapitan steruje, tak? Jeżeli jesteście, mówię, dalej ciekawi, co się dzieje, oczywiście drugi bok też jest ściągalny. Tutaj ten element zrobiłem po to, że gdy jest zamontowany dach, za ten element bardzo łatwo jest wymontować. Jak widzicie, jednym ruchem to ściągamy, nie ma tutaj żadnego większego problemu. Cóż, teraz te butelczyny odjęliśmy, ale spójrzcie, co jeszcze tutaj mamy ciekawego. Mówię, pełna dostępność. Tu możemy zamontować dach i mieć przelotowość. Kapitan oczywiście jako osoba, która lubi zdobywać pewnego rodzaju trofea, tutaj jak widzimy Islandersów, również znanych z lat 90. zaatakował. No i tu jakaś głowa przywódcy chyba na jego czerwonej poduszce się znajduje. Jeżeli nadal wam jest, moi drodzy, mało tego demontowania, no to cóż, myśleliście, że to wszystko? No nie, moi drodzy, mamy bowiem jeszcze tył statku. A tył statku, jak widzicie, to są właśnie silniki zrobione z metalowych beczek, dodatkowo dwa i tu dwa silniki boczne w ten sposób zrobione. Sama rampa natomiast opuszcza nam się tak. Oczywiście nie zawsze to musi być rampa. Często jest to, wiecie, to miejsce, gdzie jakiś nieszczęśnik może być wyprowadzony. No i wiecie, taka klasyczna deska, z której został zrzucany do morza, do pożarcia rekinów, to jest właśnie to. Moi drodzy, tak jak mówiłem, jeżeli wam mało jest demontażów, no to jeszcze spójrzcie, bo oczywiście nie mogłem zrobić inaczej. Tył tutaj również jest demontowalny w pełni.
No i co my tutaj mamy? Trochę kontrolek, taką mini zbrojownię, gdzie możemy uzbroić się nie tylko w szable, pistolety, ale i coś na odwagę. Wychodząc, pełno diodek, no właśnie, nie brakuje nam tu diodek, kurczę, że jak wiecie, jak będzie trzeba abordować coś i z tego statku wychodzić, wszystko nam się świeci na czerwono. Tu również wielki czerwony przycisk, gdyby jakieś parametry się poprzegrzewały i tak dalej, kilka mniejszych jakichś innych kontrolek i tak dalej. No i również, tak jak widzicie, tył jest w pełni demontowalny. Gdy zdemontujemy sobie absolutnie wszystko ze statku, wygląda on tak. Bardzo prosty system montażu, który, jak widzicie, składa się z tego oto typu bocznych studów, ale jakże fajnie on działa. I już bez ścianek nie wygląda tak popisowo, prawda? Bez ścianek już to tak fajnie nie prezentuje się. Natomiast spójrzcie, jak bardzo łatwo jest znów tutaj... Natomiast spójrzcie, jak znów bardzo łatwo te ścianki jest nam tutaj zamontować. O, cyk, cyk, moi drodzy, i wszystko się trzyma. I tak zbrojownia wygląda jednak, gdy się patrzy z perspektywy statku. Widzicie, kontrolki, kontrolki, wszystko tu się może świecić. No tutaj taka silnikownia. A tu jeszcze okienka, mam nadzieję, że je widzieliście. No i tak, moi drodzy, prezentuje się mój moc. Ja jestem z niego niesamowicie dumny. Pozwólcie, że ja teraz cofnę wszystkie zmiany, to znaczy poprzytwierdzam wszystkie ściany, by to było znów kompletne, by to znów wyglądało tak, jak ma wyglądać. Spójrzcie na łatwiznę. Ja i tak teraz zrobię to z tego cięższego, dobra, jednak zrobię to z tego łatwiejszego boku, żeby tu nie było jakiś wpadek na filmie. Spójrzcie, tylko robimy tak i robimy, uwaga, cyk. Cyk, ściana przytwierdzona. Idziemy do drugiej ściany. No ja naprawdę jeszcze raz muszę powiedzieć, jestem dumny z tego systemu, który tu zastosowałem. Gdyby Lego takie stosowało w swoich, naprawdę byłoby znacznie lepiej, prawda? Do każdego z tych elementów możemy się, tak jak pokazywałem, dostać bez większego problemu, bez większego tutaj, prawda, rozmontowywania statku i możemy się śmiało tym bawić. Tak wygląda 3/4 złożony statek. Jak widzicie, tutaj również już możemy się bawić. No i cóż, moi drodzy, będziemy montować teraz dach, który również w bardzo łatwy sposób się nam montuje i chyta się go tak. Raz, dwa, trzy. Tutaj z przodu 4, 5, 6. Jak widzieliście. Mój mocek, moi drodzy, do LEGO Masters, mój i Łukasza prezentuje się w taki sposób. I naprawdę śmiem twierdzić, że może dużo mocków w moim życiu nie zbudowałem, w sensie przynajmniej nie na ten kanał i tak dalej, ale to jest mój popisowy chyba mocek w życiu. Bez kitu, no nie można powiedzieć inaczej. To jest mój popisowy mocek w życiu, więc bez jaj. Och, napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie. No mi się podoba po prostu niesamowicie, jakbym miał zarapować. Jestem dumny z rozwiązań, które tu zastosowałem. Jestem dumny, jak on nam fajnie wyszedł. Tym bardziej, że naprawdę on został budowany w dość sporo krótkim czasie. A jednak ta spójność kolorystyczna, ta historia, to wszystko, co się tutaj dzieje, to jest po prostu wow. Ja wam dziękuję za kolejny wspólny film na moim kanale. Mam nadzieję, że mocek wam się podoba i ja mam nadzieję, że trzymacie kciuki za to, żebym się z Łukaszem dostał do LEGO Masters.
Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach, w kolejnych mockach. Kurczę, niestety trzeba będzie to zburzyć, by móc zbudować kolejne, ale mam nadzieję, że uda się zbudować kolejne <laughs> bez burzenia tego. Trzeba wrócić do mocków World Without Bricks, tak? No bo już tam zacząłem, a muszę skończyć. Dzięki i zostawcie subskrypcję, jeżeli ten mocek wam się spodobał. Widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!